Dzień dobry widzowie, czterdziesty szósty dzień naszej zabawy. E, Opon, jeśli chodzi o konto, jest kontem fair. Ranking bardzo zbliżony do mojego, dokładnie dziewięć oczek mniej, więc oczek możemy za tę partię zyskać osiem. Drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego e, fantastycznego daily. E, jak zwykle nie przygotowałem. Mówię, że trzeba zmienić wariant we Francuzie i się nie przygotowałem, no ale akurat ten wariant nie jest dla mnie problemem. Bicie, bicie. Okej, tutaj można wybić. Sam tak gry-, grywam z skoczkiem ustawionym przez F pięć, gdzie jest wybijanie gońca, ale szczerze lubię tę pozycję oboma kolorami. Białymi jak najczęściej ustawiam gońca na E sześć, tak jak właśnie przeciwnik ustawił, żeby... Bo on i tak jest francuski goniec, jest często nieaktywny, to ustawiam go trochę jak pionka. Mm, w ramach rekompensaty często występuje plan z F cztery. Możliwością zawsze jest skoczek G pięć, żeby spróbować wybić, wybić i osłabić tutaj diagonale. Przeciwnik się broni dość naturalnym ruchem wyprowadzającą figurę. Zagrajmy wieża E jeden. No to pozycja raczej jest dość mocno samograjem. Przeciwnik pytanie, czy, czy będzie chciał być agresorem, czy pasywem, bo opcje są dwie. Albo leci się bardziej H sześć G cztery niż G cztery od razu, ale H, G cztery chyba, nie, G pięć, G pięć, H sześć, G pięć niż G pięć od razu i tam F cztery, F pięć. Albo roszada. Jak zrobi roszadę, to to jest taki ewidentny znak, że to nie jest jakiś agresor. Możliwością moją jest ustawienie konia przez E dwa i konia przez F cztery. I w sytuacji, w której nie będzie piona na G pięć, ustawienie przez... Okej, mamy G pięć. Dobra. Nie otwieramy tutaj, bo jeśli zagramy którymś z tych pionków, to automatycznie dajemy przeciwnikowi punkt zaczepny. Mm. Może skoczek B pięć, żeby skoczyć tędy, tędy i osłabić tu piona? Jest jakiś pomysł. Jeżeli przeciwnik zagra teraz roszadę, to będą troszeczkę kłopociki chyba. A wiesz, też można wskoczyć tu skoczkiem wtedy. Jest możliwy taki ruszek. Okej. No teraz na tutaj. Tutaj, tutaj. Może wystąpić też tutaj. Pytanie brzmi, czy nawet zagranie takiego wariantu nie byłoby całkiem sprytne, ale... Hmm. Skoczek na D jeden musi iść. No tak, musi iść tam. Trochę mam już przymknięte figury. No nie, nie gra się tego prosto. Okej, tutaj chciałem oddać piona. W ramach za otworzenie wieży. Yy, no i co, teraz będziemy chcieli otworzyć gońca.
Tak. Mm, no, wisi mi pionek, więc tu trzeba zdecydować się, co dalej. Chyba zagram koniem na... Koń na B trzy wygląda naturalnie, żeby wskoczyć na C pięć, B sześć, G trzy i nie ma tego ruchu, bo jest tu. Mm, dobra, tak zagramy. Jeżeli zagram od razu G trzy lub F cztery, no to... Okej, długa roszada. Dobra, to teraz gram G trzy na pewno. Trochę osłabiam białe pola, ale przez to, że jak jest ten goniec powiązany, nie boję się tego. Najbardziej boję się planu powiązanego z H pięć, H cztery, ale na H pięć mam goniec F cztery, tutaj i wieża na C jeden. Nie można przestawić króla na B osiem z uwagi na gońca fajnie ustawionego. Jedną z idei może być przestawienie hetmana na D trzy i pobicie, pobicie i tutaj potencjalnie jakieś maty. Oczywiście to w tamtej konfiguracji nigdy nie działa, ale to jest tylko jedna z idei. Przestawienie konia na C pięć zawsze może być też spoko, że potencjalnie albo spróbować wybić, albo atakować te pionki tutaj. Ok. Wydaje mi się, że bardzo naturalna reakcja. Ciężko tutaj jakieś przebicie się, gdyż nie muszę reagować. Nie muszę. Jest ok, jakby tu ataku nie ma. Na posunięcie hetmanem na B cztery mam chyba ruch A trzy. Chyba mam ruch A trzy. Tutaj, tutaj. Są problemy trochę na tej linii, jakieś przestawienie hetmana na D trzy. Ok, no to teraz wieża C jeden jest najnaturalniejszym ruchem, jaki istnieje w szachach. Przeciwnik pewnie będzie chciał się przestawić na to skrzydło. Jest to w pełni zrozumiałe, co on robi. Natomiast ja się zaraz zdecyduję na ruch hetmanem na D trzy. I nawet na bicie mógłbym rozważyć, czy ja nie chcę po prostu oddać jakości. Tak, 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 tak. Okej, bić cię chyba się nie boję, bo zawsze mogę nawet zbić gońcem. Wydaje mi się, że to nie jest groźne. Z hetman D trzy wygląda fajnie. Jeszcze ideowo pojawia się teraz możliwość skoczka na A pięć. Może mogłem od razu skoczek A pięć grać. To byłby bardzo ciekawy ruch. No, skoczek na A pięć jest fajną możliwością, której nie dostrzegłem wcześniej. Myślałem tylko o koń na C pięć, a koń na A pięć w tej konfiguracji wy- wydaje się nawet lepszą opcją. Zawsze pytanie brzmi, co jest po goniec D siedem. Po goniec D siedem akurat chyba lepiej było mieć konia na C pięć. Ale kurczę, nie wiem. Może nie. Myślę, można rozważyć, czy ja dwóch jakości nie chcę oddać. Ale to chyba byłaby przesada. Bardziej myślę o tym, żeby jedną oddać i tu skoczyć koniem na C pięć wtedy. I jakieś problemy stwarzać tu i tu.
No i to jest wariant, który mi się podoba, czyli bicie, bicie, tutaj jedyne, ok, przeciwnik zagrał tak. Ok, koń na C pięć albo koń na A pięć. I po koniu na A pięć nie ma innej obrony tutaj niż tu. Jakbym zagrał konia na C pięć, no to przeciwnik odejdzie tutaj. Już teoretycznie wtedy mam koń bije A sześć. Koń bije A sześć. Dobra. Skoczek C pięć. Wieża tutaj. Konia sześć. Jak bicie, no to mamy od groma możliwości fajnych. Na pewno wygrywamy, więc tak, tak, tak. Pytanie brzmi co dalej, bo teraz już to, to nie jest takie mocne za to. Ale wydaje mi się, że to jest fajne. Może mogłem to lepiej policzyć, ale... Okej, nastąpiło bicie, no to ja się zdecyduję na odbicie tego gońcem. Trzymamy tutaj przekątną, bronimy tutaj. Ruch F cztery nic nie daje, no bo nadal wybijam. Wieża tutaj może być trochę nieprzyjemna, ale na tę chwilę jest bicie. No wtedy grozi F cztery, tak? Więc przed tym się trzeba zabezpieczyć. A na tę chwilę grozi bicie, więc... Więc tak, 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 tak. Wieża D siedem. O no, wieża D siedem w ogóle mam też taki ruszek. Okej. Co knuje mój przeciwnik? Nie wiem, a za to widzę, że na pewno mogę zbić tutaj. Ale mogę też zbić tutaj i... A. No, chyba zbiję po prostu grzecznie. Okej. Mogę też zbić teraz tak, tak i tak. I są problemy tutaj dla króla oponenta potencjalnie. Czy tak muszę grać? Nie muszę. B cztery jest też fajne. Pytanie brzmi, co, jaką groźbę chce stworzyć przeciwnik i trzeba się zastanowić, co jego figury mogą zrobić. No chcę, może chcieć grać hetman H sześć i próbować grać na ten punkt. Okej, przeciwnik mi też tu atakuje. To wydaje mi się, że zagranie gońca tu musi być dobrym ruchem. Bicie, bicie. Okej, no to, to, to się wracam. I pytanie brzmi, co osiągnąłem? A osiągnąłem to, że teraz hetman już nie patrzy na punkt D cztery, więc nie stracę tu pionka. Naturalnie wyglądałoby teraz bicie, bo na bicie jest bicie, to jest proste. Bardziej kwestią jest to, co na bicie pionkiem, ale wtedy bije tutaj, wisi hetman. To jest kolejne osiągnięcie piona F sześć. A król nie ma za bardzo gdzie tam czmychać, bo... Hmm, Na końcu wariantu chyba zostanie strącony tutaj, więc w najgorszym razie takie warianty liczę. Więc wydaje się, że pozycja jest fajna. A i w ogóle dzisiaj będę nagrywał odcinek na zapas. Jutro niedzielny odcinek jest odcięcie odcinkiem nagrałem na zapas. Okej. Dobra, i tu chciałem bić. I tak zrobimy. Bicie królem jest jakby proste. A jeśli chodzi o bicie pioną, no to jest bicie po prostu. Wisi hetman. Wisi tutaj. Jakieś takie ruchy mogę po prostu bić. Bicie, bicie nie jest groźne, no bo na razie nie ma... Nie ma nic tam. Król tutaj, no to bicie. Król tutaj, no to raczej wtrącę sobie najpierw szacha. Najlepiej by było to zrobić tak, żeby jeszcze przy okazji jakiś materiał wymienić i pójść po prostu tymi pionami i wygrać. No idealna dla nas końcówka to po prostu wymieniamy zdoby, ok. Przeciwnik bije. Ja raczej biję tędy w takim razie. Nadal wisi hetman, więc przeciwnik musi się na coś zdecydować. Przy okazji są też problemy z tym gońcem. Hetman odchodzi, hetman szach, goniec, hetman szach, tutaj, yy, tutaj. No może tu nie, bo wtedy bym postawił hetman. A, to wtedy mogę jechać. Jeśli będzie wracał tutaj, to będę mógł tak, tutaj zagrać. Tutaj goniec. Hmm. Jeszcze pytanie brzmi, weź to wygraj. Bo to jest na pewno pozycja wygrana. Na dwieście, dwieście milionów powodów to pozycja musi być wygrana, ale... Hmm. Chcielibyśmy wymienić hetmana. Najlepiej jeszcze zdobywając gońca, no. Ale idealnie sytuacji to sobie można gdybać. To nie, szachy nie są taką grą, gdzie zazwyczaj gdzie sobie po prostu coś wymarzysz i to akurat się stanie, gdy to jest bardzo myślenie życzeniowe. Mm. Bo czasem się tak stanie, ale to zazwyczaj w takiej sytuacji, kiedy przeciwnik albo nie ma ruchu lepszego, albo mm, nie ma lepszej, albo sam nie widzi lepszej opcji, albo opcja wygląda naturalnie. Natomiast sytuacja taka, no dobra, to, to mi się absolutnie nie podoba, co zagrał przeciwnik. Mógłbym zagrać tak, tak, przeciwnik zagra tak. Zagrał bardzo pasywnie, nie? I to jest taka kwestia...
Zagrać tak, tak, tak i tak. Zaatakować tu pionka, goniec tutaj. Przede wszystkim nie muszę się śpieszyć z szachem. Więc zagrajmy B cztery sobie. Bo przeciwnik mi niczym nie grozi. Jak zagra tutaj, to teraz się mogę zdecydować na tego szacha. Okej, przeciwnik gra tak. Hmm. Okej. Teraz już ruch przeciwnika jakiś jest. Zagramy wieżą na C jeden. Bo grozi pionka obicie. Jak przeciwnik to obroni, no to ma problemy. Więc przeciwnik zagra tak, ale ja zagram D pięć. Jedzie to docisk totalny, jedzie wieża. No i te pola wokół króla są bardzo słabe. Król nie bardzo ma gdzie odchodzić. I tutaj nawet nie ma szacha. Taki wariant liczę. E, więc to wygląda dobrze. To wygląda dobrze i przyjemnie. W ogóle to jest spoko, że tym razem chyba będzie jedna partia, nie czterdzieści minut odcinka. E, no, no na pewno będzie jedna partia w tym odcinku. Zatem dzisiaj nie będzie jednej partii w ogóle. Okej, dobra. No to tutaj to na pewno jest bicie. Minimum jakie widzę to, to jest wymiana hetmanów. I chyba się na nią po prostu zdecyduję z uwagi na to, że jest to pozycja po prostu wygrana. Wieży nie da się przegonić. Przestawianie gońca raczej jest o tyle smutne dla przeciwnika, że ja po prostu podejdę królem. Będę podchodził sobie królem na spokojnie. Może zagram wieżą na H pięć, przestawię wież, tu, wieżę, pionka na A cztery. No okej, przeciwnik się poddał. Robimy analizę partii. E, przyjemne zwycięstwo, dokładność może nie jest kosmiczna, ale osiemdziesiąt jeden. W pewnym momencie miałem totalnie wygraną i w którymś momencie na chwilę wypuściłem. Nawet na chwilę gorszą, ale później przeciwnik nie zauważył. osiemdziesiąt jeden dokładności, genialne posunięcie. Zobaczmy, co w partii poszło. Mieliśmy obronę francuską. Jak się okazuje, to i wszystko jest jakiś wariant. Więc sześć ostatni ruch, zagrałem roszadę, okej. Tu od razu jest idea skoczka E dwa, skoczka F cztery, skoczek E dwa, aha, bo teraz do G pięć nie da się dojść. Więc siedem, pewnie skoczek F cztery. Albo H cztery. Okej. No ciekawe szachy tu lubi komputer. Dobrze, ja zagrałem roszadę dość naturalną. Wieża E. E, tu przeciwnik zagrał tak, zeszedłem skoczkiem, skoczyłem tutaj. I stwierdziłem, że jak skoczę skoczkiem na B trzy, to będzie spoko. Przeciwnik długa roszada. Skoczek C pięć od razu. No tak, komputerek lubi przestrzeń, a ten skoczek tę przestrzeń nam zapewnia. Kontroluje dużo pól wokół króla. Hmm. Tak, tak, to miało sens. I poszło G trzy. Goniec tutaj. Wieża C E.
No tak tutaj na razie bardziej sobie przeklikuję. Okej, wchodzi. Okej, mamy bicie. Bicie. I skoczek C pięć. Cały czas no skoczek C pięć. No ale teraz jak widać mamy klatkę wokół króla, w związku z tym grozi królowi takie posunięcie. Mhm. I co może przeciwnik zrobić? Tak? I co, ja wieżą będę? Co? Nie bardzo może co przeciwnik zrobić. No może oddać hetmana, okej. To to był zarąbisty wariant, tak nie poszło. Nie widziałem cały czas tej ofiary. Zbiłem, zbiłem. Zbiłem tędy. I tu jest wypuszczające. Okej. Myślałem bardziej o biciu pionkiem. I co tu jest puentą mojego oponenta? <clears throat> Hetman na H sześć. Mhm. Czemu nie hetman tutaj? No tak, tak. F trzy. No nie wiem, ja cały czas bym myślał osobiście w partii, że wygrywam. Oczywiście teraz widzę, że jest wieża tutaj, więc... Tak, to mogły, mogła być nieprzyjemna konsekwencja tego wydarzenia. Więc E pięć nie był dobrym ruchem. Co zatem sugerował silniczek? Dobra, hetmana B trzy nie rozważyłem, a to też miało dużo sensu, bo cały czas kwestia jest taka, że tutaj może wejść jakaś ofiara. Na pewno w tej konfiguracji już na pewno na takie coś możemy się zdecydować. Mhm. I po F sześć. Hetman tutaj, tutaj. No minimum jest tak, tak. A jest przede wszystkim zdobycie hetmana. Kolejna kwestia tego F sześć. Poszło. Tak, tak. Okej, wieża jest genialnym ruchem, fajnie. Gram sobie tędy, przeciwnik oddał tutaj. Zagram sobie tak. No tutaj ciężko się do czegoś doczepić, zagrałem dość precyzyjnie i przeciwnik się podał. Także drodzy widzowie, ranking dwa dwieście trzydzieści cztery. Szkoda tego jednego momentu, gdzie nie doliczyłem, źle oceniłem pozycję e, i prawie by wypuścił totalnie wygraną, ale udało się wygrać, mam genialne posunięcie, także fajna partia. Także drodzy widzowie, jeżeli wam się odcinek podobał, to zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, komentarza na kanale, e, nie, pod filmem, komentarza pod filmem, łapeczki pod filmem, komentarza pod filmem, subskrypcji na kanale, zapraszam na mojego Twitcha. E, no i co, widzimy się jutro. Pa, pa!